<laughs> Stary wrócił z mlekiem.
A właściwie z całą krową, bo dziś ponownie rzucimy czatowi G P T wyzwanie stworzenia wymarzonej gry dziewięćdziesiąt dziewięć nocy z Roblox. Gry tak realistycznej, że nie powstydziłoby się jej Rockstar Games i tak pięknej, że onieśmiela twórców Unreal Engine.
Tak serio to jest paskudne, ale to nas nie powstrzyma.
Budżet zero złotych, żadnych ułatwiaczy oraz game engine'ów i jeden cel. Spektakularne zwycięstwo. Witam w serii Fabryka Podróbek, w której spełniają się wasze gamingowe marzenia.
dziewięćdziesiąt dziewięć nocy to prawdziwy kloc, który my dzisiaj zamienimy w złoto. Pomoże nam w tym dzik, który na swoim pobocznym kanale napierdziela w Roblox tak, jakby odjęło mu rozum i godność człowieka. Zobaczmy, co on ma nam do powiedzenia.
Sheo, mam dla ciebie wyzwanie. Stwórz dziewięćdziesiąt dziewięć robloxowych nocy, bo tej gry prawie nikt nie umie odwzorować. Sheo, pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, żeby dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w ogóle jakoś wyglądało, to mechanika tworzenia świata. Tam każdy świat jest unikalny. Wiadomo, niektóre części zostają, ale musisz go stworzyć jakiegoś unikalnego. Kolejne jest ognisko plus workbench. Do ognicha ładujesz wszystkie jakieś paliwa, drewna, węgiel, a w workbenchu craftujesz. I to jest ta mechanika, która jest naprawdę super ważna. A dodatkowo, jeżeli ognisko się pali, wokół nie otworzy się krąg, którym jeleń, czyli nasza kolejna rzecz, nie może cię dopaść. A odnośnie samego jelenia, będzie on musiał gonić w nocy gracza. No i w normalnej grze działa na nią latarka, więc jakby coś na nią tutaj działało, byłoby naprawdę fajnie. Kolejne możliwość ścinania drzew. Must have, musisz to dodać. Z nich w oryginale wypadały sadzonki plus drewno. Następnie pozyskiwanie pożywienia, na przykład zabijanie jakichś mobków albo farmy. Hunger bar oraz H P bar. Hunger bar, czyli poziom pasku głodu, działa tak, że im bardziej sprintujesz, tym szybciej tracisz głód. To też jest mega ważne. H P bar, no bo jakoś musimy paść w tej grze.
Siedem skomplikowanych etapów, siedem godzin, które zarezerwowałem sobie dzisiaj na odcinek i Team X siedem na słuchawkach.
Najstarszym starcie, Papa Smurf.
To nie mogło się nie udać. Zabrałem się więc za prompt.
Dzisiaj również jest przed nami imponujący prompt, dlatego że gra dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie jest dosyć skomplikowana, <laughs> szczerze mówiąc. Siedem etapów, które podyktował nam Dzik, są tutaj wbite, więc zaczynamy robotę.
W dzisiejszym wyzwaniu, podobnie jak w poprzednim, zegar startuje w momencie, kiedy uporamy się z ustawieniami projektu. W poprzednim odcinku, w którym robiliśmy G T A pięć z Kaluchem, cały proces zajął nam trzy godziny. Jedyne, o co się modlę, to o to, żebyśmy nie pobili dzisiaj tego rekordu.
Tym razem nie popełniłem tego błędu i U I będzie się robić za każdym razem przy każdym tasku, więc przynajmniej będziemy wiedzieli, co się dzieje. W tym momencie puszczam stoper, żebyśmy wiedzieli, ile to będzie trwało. Sam jestem ciekawy, czy zajmie to krócej niż G T A. No G T A w teorii jest dużo bardziej skomplikowane, więc tutaj powinno pójść z górki.
I za to kocham chat G P T. Z gębą pełną orzeszków mogłem przyglądać się, jak tworzy się historia <laughs> Raczej kiepska historyjka.
Proszę, proszę, pierwsze skrypty się tworzą. Mamy już game time i game state, więc jakieś pierwsze podwaliny z pierwszego etapu się powoli tworzą. Zobaczcie, pliki też się powoli pojawiają. Zaczynamy od zupełnego zera, na samym początku ten folder był totalnie pusty.
Etap pierwszy polegał na zbudowaniu szkieletu aplikacji, czyli stanów gry, takich jak menu, rozgrywka oraz prostego U I. Po zaledwie kilku minutach ChatGPT ugotował nam prawdziwego gorącego kartofla.
Moi drodzy, przed nami pierwszy widok i co ciekawe, on już działa. Przynajmniej tak się wydaje. Etap pierwszy, szkielet gry, kliknij start, żeby przejść do pełnego ekranu i wejść do gry. Zobaczmy, kliknąłem start i rzeczywiście możemy się obracać. Patrzymy na jakiś klocek, więc wydaje się, że wszystko się poprawnie renderuje. To był najłatwiejszy krok, więc dopiero teraz zaczyna się prawdziwa zabawa.
Gdy tylko wbiłem kolejne polecenie, czat intensywnie nad nim myślał. Na tyle intensywnie, że robił to pięć minut, a ja zdążyłem usnąć i się obślimaczyć.
Kurde, powiem wam, że niepokoi mnie to, dlatego że nie mam żadnych problemów z internetem. Wszystko działa git, bo na laptopie tutaj sobie działam. A z jakiejś przyczyny ChatGPT mega zamula. Nie wiem, czy my dzisiaj to będziemy dzisiaj trzy godziny czy co, ale robimy grę, żeby była mega dopieszczona, więc no z- mamy dzisiaj więcej czasu niż ostatnim razem z Kaluchem.
Na szczęście, kiedy się ocknął, to szybciutko zakodował całość etapu drugiego, w którym miała powstać losowo generowana mapa z drzewami, ogniskiem i porozrzucanymi po lesie itemkami.
Dałem proceduralne generowanie lasu z ogniskiem. Okej, czyli w teorii drugi etap mamy za sobą. Sprawdźmy to. Etap drugi, mapa i kamera. Ej, nawet pokazuje, na którym etapie jesteśmy. Fajne, w sumie mega fajne. Wcześniej o tym nie pomyślał ChatGPT, ale tym razem pomyślał. W ogóle jeżeli chcielibyście, żebyśmy w tej konkretnej formule rzucili wyzwanie jakiemuś innemu modelowi niż ChatGPT, na przykład Gemini'owi, do którego ostatnio dostałem dostęp, to możemy spróbować. Dajcie znać. Napiszcie szczególnie, jaką grę z tym Gemini'em moglibyśmy zakodować. Okej, mamy tryb Spectator, więc możemy latać. Zobaczcie, drzewa wyglądają dosyć obrzydliwie, nie będę kłamał, ale możemy się nawet pokusić jakieś większe zróżnicowanie w kształtach drzew, nie ma problemu. Tu leżą jakieś kulki, to jak rozumiem są itemy, prawdopodobnie to jest jedzenie, a to są te kawałki metalu, o które prosiłem. A czekajcie, gdzie jest ognisko? A, ognisko jest tutaj. Ognisko ma kulkę w postaci, która jest, która jest chyba ogniem, to chyba nie ma partikli, nie wiem, ale spróbujemy, zapytamy się go zaraz. I mamy informację, zobaczcie w lewym górnym rogu, sto czterdzieści drzew, dwadzieścia sześć metali, osiemnaście jedzenia. Spoko. Wygląda to nieźle, ale sprawdźmy, czy mapa się generuje losowo, bo umowa była taka, że ma się za każdym razem generować inna. Uwaga, czy tu się coś zmieniło? Chyba tak, chyba tak nie wyglądały te drzewa. Czekajcie, jeszcze raz odświeżę. No tak, ewidentnie za każdym razem jest inne ułożenie drzew. Dobra, jak dla mnie bomba, bo chyba nic to więcej od niego nie wymagaliśmy. Dwa pierwsze etapy gładziutko, zobaczymy, co będzie teraz.
Nasz projekt rósł jak ilość jedynek w twoim szkolnym dzienniku, a w hierarchii pojawiało się coraz więcej plików.
Tak obecnie wygląda nasz projekt. Plików jeszcze nie jest za dużo, bo takich związanych czysto z grą to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć plików. Chociaż nie, jest trochę więcej, tu już są cztery, dobra, no ale reszta to są takie typowe projektowe rzeczy, więc na razie nie jest tego dużo, ale na razie mamy też mało funkcjonalności, więc zobaczymy, co będzie później.
Czat w końcu poinformował mnie, że zakończył etap trzeci, czyli dodał kontroler postaci oraz ekwipunek. Pytanie brzmi, Czy się udało?
Etap trzeci. Postać i ekwipunek. I zmienił się sposób wyświetlania kamery, więc być może. Zobaczmy, jesteśmy tutaj, ale coś się nie mogę poruszać z jakiejś przyczyny. W A S D w ogóle nie działa. W A S D plus mysz ruch nie działa. Kompletnie nie działa. Może mysz nie jest zablokowana. O, zobaczcie, teraz całkowicie się spieprzyło, jak zminimalizowałem. Nawet nic nie widać na ekranie. No dobra, mamy pierwsze schody, moi drodzy. System ekwipunku go przerósł. Któż by się spodziewał? Ale dziwne to było, bo gra jakby się frizowała po wciśnięciu graj, więc tam jest pewnie jakiś błąd w konsoli, którego na razie nie będę sprawdzał, pozwolę mu samemu to zdiagnozować, ale najwyżej to po prostu sprawdzimy.
Trzeci etap i pierwszy fuck up. <laughs> To nie był wcale taki zły wynik. Zwłaszcza że czat szybciutko to naprawił, a efekt był <laughs> naprawdę spektakularny.
No i poprawki dały tyle, że teraz już zupełnie nic nie wyświetla. Kurde, co jest z tym? Na tym etapie już się posypało niedobrze. No dobra, sprawdźmy w konsoli. Są tu rzeczy, które już mi się na starcie nie podobają. Masz rację, Move with Collisions nie jest metodą kamery, tylko mesza. Super, szkoda, że tego wcześniej nie wiedziałeś.
Już się bałem, że wpadniemy w pętlę żałosnej beznadziei i zakręcimy się jak gówno w przeręblu. Bałem się, że będziemy czuli się jak w poprzednim odcinku, kiedy przez pół godziny próbowaliśmy zmusić niewidzialny samochód, żeby wreszcie się pojawił. Ale co by tu nie powiedzieć, czas i tak mieliśmy całkiem niezły.
Mamy dwudziestą szóstą minutę. Czuję się trochę jak w tej formule, że czat ma godzinę na zrobienie aplikacji, bo mamy bardzo dobre tempo. A jesteśmy tak naprawdę na którym? Na trzecim czy czwartym etapie? No i dobra, czy teraz zadziała? O, wreszcie. O, jakie smooth jest to poruszanie się myszą, kurde. No dobra, trochę mi się chce od tego żygać, ale jest okej. Zobaczcie, możemy się poruszać. Coś jest nie tak z tą myszą, ale nie wiem, czy to z moją myszką. Ta, to coś było z moją myszką. Dobra, jest git, w porządku. Możemy się poruszać, mamy ognisko, ale kurczę, strasznie dużo siły trzeba włożyć, żeby tą myszką się poruszyć. To na pewno będziemy musieli zaraz zmienić. Możemy skakać, możemy w teorii podnosić itemy, tak? O, podnieś metal. Dobra, mamy metal. Podnieś jedzenie, mamy jedzenie. Okej, czyli nie zrobił różnych rodzajów jedzenia, tak jak go prosiłem. Szkoda, zaraz go o to poprosimy. Nie muszę chyba nawet się patrzeć na metal, żeby móc go podnieść. Po prostu muszę się z nim zderzyć. W porządku, to też jest okej. W sumie mog- mogłoby się to podnosić z automatu, a nie, że nie musimy przecież w to klikać. Niech to się podnosi tak jak w Minecrafcie, albo w jakimś Doomie czy coś.
Wynik był zadowalający, ale musieliśmy poprawić tę żygogenną myszkę i od razu dodać kilka szczegółów w postaci pick-upów, takich jak w G T A San Andreas albo Doomie. Wchodzisz w item i od razu go podnosisz. Do tego nasz las miał wzbogacić się o alternatywne kształty drzew oraz jedzenia.
Mysz jest lepsza, więc jest na plus. Czułość mogła być trochę lepsza, ale jest w porządku. To jest chyba nóżka od kurczaka w jakiś prymitywny sposób zrobiona. Przy zderzaniu zbieramy, ale się wyświetla jakiś taki głupi label. Podejdź, aby podnieść metal. Nie wiem, po co on się pojawia. No dobra, niech będzie. O, tu jest chyba kwadratowy stek. Też fajne. Dobra, spoko, czyli zbieranie itemów z lasu się spełniło. I widzę, że mamy też różne warianty drzew, bo zobaczcie, mamy drzewa kulkowe, mamy dwukulkowe i mamy trójkątne, w sensie stożkowe. Jest nieźle. Dobra, ten las wygląda coraz lepiej. Może byśmy dodali jeszcze jakieś głazy, żeby to wszystko wypełnić. I myślę, że wtedy będzie okej.
No, Przyznam, troszeczkę tryhardowałem. Nie wiem po co, bo oryginalne dziewięćdziesiąt dziewięć nocy też wygląda jak mega gówno, ale ja chciałem dostarczyć quality podróbkę.
No i co, są te skałki gdzieś? O, są, dobra. Nie są aż takie duże, jakie myślałem, że będą, ale są okej, dobra, niech będzie i tak. Oj, można wchodzić w nimi w kolizję, wszystko jest git, dobra, niech mu będzie. Przechodzimy do czwartego etapu.
W czwartym etapie staliśmy się Prometeuszem. Daliśmy graczom ogień, ale spokojnie, nikt nas za to nie przykuje do ściany, nie będzie nam wyjadał wątroby, dlatego że wystarczającą torturą będzie granie w to gówno.
No dobra, kolejnym etapem jest możliwość ścinania drzewa i podtrzymywania ogniska, więc jeden z głównych elementów dziewięćdziesiąt dziewięć Forest właśnie ląduje w naszej grze. Dodałem mechanikę ogniska z paliwem, ścinanie drzew na drewno i wrzucanie przedmiotów do ognia, plus U I z paskiem ogniska i podpowiedziami akcji. Zobaczymy! Etap czwarty, ognisko i drewno. O, rzeczywiście, mamy po lewej stronie ognisko i ono się drastycznie szybko wyp-, wypróżnia, ale specjalnie tak zrobiłem. Wiecie, żeby to, żeby nie marnować miliarda lat. Ścinaj drzewo. O, musimy wciskać F, żeby ścinać drzewo. O, drzewo się rozwaliło i rzeczywiście możemy zebrać itemy. Sztos! Czekajcie, gdzie jest ognisko? Tu jest ognisko, dobra, możemy dorzucić drewno. O, ej, to jest satysfakcjonujące <laughs> nawet. Fajnie się w to gra, człowieku. Dodałbym tylko jeszcze jakąś fajną animację na drzewa, więc tym się zajmiemy i zaraz zobaczymy, czy czat temu podoła. O nie, no mega satysfakcjonujące, epickie. I fajne jest to, że ten bąbelek zmniejsza wraz z tym, z płomieniem. To jest spoczko. Nawet jest lepsze niż partikle, chociaż partikle by się przydały. Zapytam się, czy jest w stanie zrobić partikle.
Czat zgodził się zrobić zarówno partikle, jak i animację drzew. Nie potrafiłem sobie nawet tego wyobrazić i szczerze mówiąc byłem gotowy na najgorszą srakę.
Okej, no nic z tych partikli. A nie, jest to jakiś particle system, rzeczywiście widoczny, tylko że ta kula to zasłania, kurde. Ale czy działa zbijanie? O, działa! No i teraz się czuję, jakbym zbijał drewno. To jest teraz już naprawdę sensowne. Jest tam to jakieś partikle, kurczę. Tylko ja nie wiem, może na razie bym się nie pozbywał tego ognia, w sensie tej kuli, bo ona daje dobry wizualny efekt. Więc niech tak zostanie. Może powinna być lekko przezroczysta. Ale patrzcie, jak w Fortnite człowieku się czuje. Elegancko, super. Zbieramy drewno, możemy spamować, szybko psuć te drzewa. Jest git. Ta gra ma potencjał. To już wygląda tak jak zwykły dziewięćdziesiąt dziewięć Forest. To już wygląda jak zwykłe dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. <laughs> Bo tam też grafika nie jest zbyt dobra. Czas na etap piąty. Kurde, dobrze nam idzie. Jest pięćdziesiąta czwarta minuta wyzwania.
Szło nam tak dobrze, że mogliśmy zabrać się za etap piąty. Etap piąty! Piąty z siedmiu, czajcie? W nim mieliśmy rozpocząć cykl dnia i nocy i przywołać jego mrocznego jelenia. Oczywiście w naszym spierdzianym wydaniu.
W grze powinniśmy mieć już cykl dnia i nocy, który trwa dwie minuty. Tym razem oszczędzę sobie diabelnego piekła z testowaniem, jak w poprzednim odcinku z G T A pięć. I ma się pojawić też jeleń. Ja się boję co tego jelenia, czy on nie będzie jakąś latającą kulką, ale zmusimy go do tego, żeby zrobił jego dobry kształt. Okej, zaczyna się od dnia, bo widzę, że się rozpogadza. Potwora nigdzie nie ma, więc w teorii możemy sobie biegać i zbierać materiały. Zobaczcie, ale jest informacja, za ile sekund zaczyna się noc, bo za czterdzieści pięć sekund w lewym górnym rogu mam informację. Pozbieramy sobie tych gratów dużo, które tutaj są. Patrzcie, pozbijamy se drewna. To jest experience, człowieku! Po co wam Roblox, jak macie to coś? Eee...
No, mogło to wyglądać lepiej. Dobra, czekajcie, bo mi ognisko zgasło, ale nazbieraliśmy dużo tego drewna, żeby nam na pewno teraz starczyło. Uwaga, pyk. Oj, w ogóle zobaczcie, wszystkie itemy można wrzucać do ognia, w tym jedzenie, więc to jest okej, to działa tak, jak powinno. Nie wiem, dlaczego metal da się wrzucić do ognia i on pomaga, no ale nieważne. Okej, zaczyna się noc. I teraz razem z tą nocą powinien się pojawić jeleń. Jeleń, gdzie jesteś? Gdzie jest pieprzony jeleń, człowieku? Kurde, no biegam tu, ale jelenia coś nie widzę. O kurde, idzie tutaj! Ja pierdzielę, jakie bydle! <laughs> Jaki wielki, epicki jeleń! Czekajcie, chcę zobaczyć, jak on wygląda. Ej, dorzućmy do ognia, żeby było widać. <laughs> O kurde! O mój Boże, on wygląda jak krowa z Minecraft! Czy my chcemy, żeby on tak wyglądał? Ej, chcemy chyba, to będzie śmieszne w sumie, jak on tak będzie wyglądał. I teraz w związku z tym, że jest ogień, to on nie może podejść. Zobaczmy, czy on zniknie, jak skończy się noc. Ej, no jest to całkiem przerażające, patrzcie, jak odejdę w cień, to jest to całkiem przerażające, jak wielki, straszny kształt zmierza w moją stronę, tylko że on nie może się zbliżyć do ognia, więc on jest dosyć wolny. Chyba powinniśmy go w ogóle zrobić. O, zniknął! Wow, w ogóle zniknął jak duch, po prostu wyparował. Fajne, podoba mi się to, podoba mi się ten jeleń, tylko jeszcze go trochę, wiecie, zboostujemy.
Nasz wybitny jeleń, rzeźbiony niczym statua greckiego boga, potrzebował jeszcze kilku szlifów. Tak, yy, planuję kazać czatowi G P T zrobić animację. <laughs> To nie ma prawa się udać.
Dobra, moi drodzy, dorzucamy do ognia, bo zaraz się nam pojawi nasz przyjaciel tutaj. Jeszcze przez piętnaście sekund pozbieram sobie itemów i działamy. Okej, zaczyna się noc. Gdzie jest jeleń? O, jeleń idzie! <laughs> O kurde! On naprawdę ma animację poruszania się. Tylko czekajcie, ściągniemy go bliżej światła, bo na razie to mało widać. Jeleń, chodź proszę. O, patrzcie, jak idzie, to ruszają mu się kończyny i w teorii jak stanie, to powinien mieć animację oddechu. I rzeczywiście, zobaczcie, stoi i oddycha. Czy ja w ogóle jestem w stanie zginąć, jak się z nim zderzę? Nie. To jak on mnie zabija, jak ja się z nim zderzam i nic się nie dzieje? Chodź, jeleń, zabij mnie. Jeleń, o, okej, czyli muszę być poza ogniskiem. Jak on jest przy ognisku, to mogę w niego wchodzić, ale jak tylko się oddalę, to on mnie morduje. Nie wiem, może on jest zakochany w tym ognisku. Słuchajcie, no, mi to wygląda na kolejny etap, a mamy, uwaga, godzinę i dziesięć minut. Dopiero godzinę i dziesięć minut wybiła tego wszystkiego, a nam idzie tak dobrze. Ale kolejny etap będzie całkiem wymagający.
Etap szósty jest chyba najbardziej skomplikowaną częścią całej gry. Gdybyśmy chcieli skopiować Robloxa jeden do jeden, to byłby to workbench, za pomocą którego możemy ulepszać swoją bazę. Ja jednak podjąłem inną decyzję, moi drodzy, i stwierdziłem, że zrobimy epicki crossover z Fortnite'em. Dodamy ulubioną funkcję graczy Fortnite'a na całym świecie, czyli budowanie.
Pierwszy raz podczas naszego projektu zrobił sobie listę tasków, więc pierwsze polecenie wydawało mu się na tyle trudne i skomplikowane, żeby sobie rozpisać checklistę. Do tej pory tego nie robił, więc ja nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy to musi być trywialna gra, no i w sumie taka jest. Ale zobaczcie, dodał już building system i zrobił to bardzo szybko, co jest ciekawe. I teraz integruje budowanie z aplikacją, czyli dodaje jakiś tryb budowy. No jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. I jeleń ma mieć możliwość psucia ścian, to też jest dosyć ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Dodatkowo, o czym zapomniałem wspomnieć, chciałem, żeby nasz jeleń miał możliwość rozpierdzielenia całej bazy swoim masywnym i równie seksownym ciałem. Czy to się udało?
Okej, rzekomo Etap szósty jest gotowy, chociaż trudno jest mi w to uwierzyć, ale naprawdę w tym projekcie spotkaliśmy bardzo mało błędów. Bardzo mało. Tylko jeden poważny błąd, który szybko naprawiliśmy w konsoli. Etap szósty, budowanie bazy. Zobaczmy. W lewym dolnym rogu pojawiła się informacja, ja, w jaki sposób możemy to teraz robić. A w ogóle jest shift, możemy też szyb sprintować, nawet nie wiedziałem. Możemy skakać, też tego do tej pory nie robiłem. Czyli tak, jeżeli zbierzemy drewno, szybko to zbierzmy. O, proszę bardzo, pościnajmy drewno, pościnajmy na szybko jak najwięcej drewna. To powinniśmy móc teraz budować. Ale jak wcisnąłem B, to gra się sfrizowała. Okej. <laughs> Tyle było z braku błędów. Ojej, szybko łapiemy z konsoli i zaraz będziemy mieli wszystko naprawione. Dobra, powinno już działać, więc szybko zbieramy drewno ponownie. W ogóle z różnych drzew wypadają różne ilości drewna, to też jest fajne, nie zawsze są to trzy sztuki. I uwaga, budowa. O, rzeczywiście budowa działa! O, i nawet uwzględnił to, że nie możemy budować na tej, na ognisku. Mega fajne. Dobra, no to budujmy. Podłoga, czekajcie, jak się stawia tylko? Postaw, F. Okej, postawiliśmy podłogę. Patrzcie, normalnie buduje sobie bazę w tym jak w Fortnite. Tylko kurczę, zabrakło nam tego. Szybko, bo się zaraz dzień skończy. Kurde, powinienem mieć na start jakieś drewno do debugowania. Podłoga, ściana, rampa. Mamy kilka różnych opcji jeszcze. O, zobaczcie, ściany też działają, tylko się trochę źle snapują niestety. Możemy obracać, tak, nie snapują się do krawędzi niestety. <laughs> O, nasz kolega już przylazł. No patrzcie, patrz, jak budujemy tutaj bazę, misiaczku. Okej, czy da się postawić te ściany? Da się. Okej, okej, obrót i okej. No dobra, patrzcie, normalnie zbudowałem ścianę, nie da się przez nie przechodzić. Ciekawy jestem, jak ten ziomek, czy on potrafi je niszczyć. Czekajcie, możemy jeszcze budować rampy, tego nie widziałem. Jak się buduje rampy? Ramp nie mogę postawić na ścianie, więc nie mogę zrobić dachu. Ale mogę na przykład zrobić o, taką rampę, która będzie po prostu stała. <laughs> Nie wiadomo po co i mogę po niej wejść. Dobra, spoko. Mogę zrobić parkour. Patrzcie, chłop normalnie zrobił parkour. Zium, bang, bang. Nie no, fajnie, fajnie, działa to dobrze. Dobra, poczekamy sobie teraz na noc, która się właśnie rozpoczęła i poszukamy tego naszego gałgana. Gdzieś się powinien zrespić, ale kij wie gdzie. O, idzie. Dobra, dobra, dobra. I zobaczmy, jeżeli postawimy ścianę na przykład, to czy ona go zablokuje? Zobaczcie, stanął przy bra, przy ścianie, okej, okej, zablokowała, o, zniszczył ją, okej, okej. Musimy tylko dodać jeszcze animację taką, żeby on, wiecie, widać było, że on w to uderza, czyli na przykład, żeby te ściany się trzęsły, jak on się z nią zderza, to by było fajne.
Czas na małe poprawki budowania oraz animację miętolenia ściany. Dobijaliśmy już do brzegu, więc chciałem, żeby wszystko było efekciarskie i spektakularne. Mój cel był jeden. Dzik miał się zmoczyć podczas reagowania na to dzieło, tak samo jak moczy się każdej nocy w swoim łóżku.
No i dobra, czy poprawki zostały poprawnie zrobione? Uwaga, cyk, mamy podłogę. O, i zobaczcie, mamy ścianę i normalnie się dobrze ta ściana snapuje, jest cool. O, cyk, zobaczcie, cyk, nie no super, dobra, przydałyby się jeszcze tylko drzwi albo jakieś inne, ale ten, no możemy normalnie budować pomieszczenia, więc jest fajnie. Szkoda, że bez dachu, ale to też jest okej, niech będzie. I teraz specjalnie nie rozpalałem ognia, chociaż może troszeczkę powinienem rozpalić, bo nie wiem, jak się gra zachowa, żeby nam się pojawił nasz łoś. O, nasz łoś idzie i łoś powinien teraz, kiedy się zderzy tutaj ze ścianą, powinien nadupsać. Czekajcie, więcej tego światła dałem, bo jest trochę za ciemno po prostu. O, jest już i zderzy się teraz ze ścianą. O, nawala w nią ostro!
<laughs> O kurde, dwie naraz rozwalił, cwaniaczek? Dobra, czekaj, zniszcz mi jeszcze to, bo ja chcę to jeszcze raz zobaczyć, ten wspaniały efekt wizualny. Proszę bardzo, lepsze niż Roblox, moi drodzy. Są takie animacje w Robloxie, nie, nie sądzę. A tutaj trrr, tylko na dupca, jak wiertarą by nawalał. No dobra, kurde, moi drodzy, godzina trzydzieści i mamy ostatni etap. Wow, poszło naprawdę bezproblemowo.
Ostatni, siódmy etap polegał na zbudowaniu systemu głodu. Głównie dlatego, żeby jedzenie, które jest porozrzucane po całej mapie, służyło do czegoś więcej niż tylko wrzucania go do ogniska.
Etap siódmy, głód. Boże, to brzmi jak jakiś smutny tytuł książki. Uwaga, mamy głód, zobaczcie, jest rzeczywiście w lewym dolnym rogu. I w teorii teraz musimy zbierać jedzenie, żeby przeżyć. On nam dosyć wolno spada, faktycznie mogłem to ustawić trochę lepiej. Kurczę, tylko że na coś się jedzenie za bardzo nie pospawnowało. Zapytać się, co się stanie, kiedy zbierzesz całe jedzenie z całej mapy? No nie wiem, masz przypał, bo co noc nie odświeżają się rzeczy, które się tutaj pojawiają, chociaż moglibyśmy to rzeczywiście dodać. Patrzcie, w lewym dolnym rogu jest napisane to tak, że jak wybierzemy sobie slot z jedzeniem, czyli dwa, to będziemy mogli jeść. I faktycznie mogę je jeść, więc to działa. Dobra, żeby nas łoś nie zabił, to zbudujmy sobie chociaż trochę tego ogniska i poczekamy, aż ten głód spadnie. Dobra, łoś na mnie straszny, nawet go nie widzę. Gdzie on jest? Gdzie jest ten durny łoś, człowieku? O, jest tutaj! Boże, jak mnie przestraszył! <laughs> Dobra, łoś niech siedzi, my i tak czekamy, aż nam jedzenie spadnie. O, i zobaczcie, pasek też zmienia kolor, bo teraz jest yy, taki żółty, więc podejrzewam, że stanie się czerwony, kiedy dojdzie do samego dołu. Fajne, kurde, fajne! O, głód już jest czerwony. Dobrze, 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 jestem ciekawy, jestem ciekawy. Czy mnie od razu zabije, czy, czy będzie mnie najpierw jakoś ostrzegać, czy co? Czy w ogóle mnie nie zabije? Okej, uwaga, o, zginąłeś. Zginiałeś właściwie. <laughs>
Zabrakło jedzenia i umarłeś z głodu.
No i dobrze, dla mnie to jest okej, to znaczy, że system działa, więc super, mamy jedzenie, mamy potwora, mamy wszystko. On sobie poradził, on znowu to zrobił, znowu zakodował całą grę od A do Z. I to praktycznie bez żadnych problemów, bo mieliśmy tylko dwie wydupki, że dwa razy nam się wydupił projekt na jakichś tam błędach, dosyć głupich, ale jednak. No a tak to gra działa, wszystkie systemy są funkcjonalne, możemy budować, możemy modyfikować, możemy po prostu zrobić absolutnie wszystko, więc ja się cieszę, moi drodzy. Zobaczmy, jak dzikowi podoba się nasza wersja dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w Roblox.
Bum! Jestem w grze! Etap siódmy, głód. Kliknij start, aby przestosować pasek. Wow! To może być dobre! Wcześniej powiedziałem sheo, jakie rzeczy muszą być, żeby gra była funkcjonalna. Zobaczmy. No way! Nie wiem, ile to robił. Pewnie wy to wiecie, ale to wygląda naprawdę dobrze. Kliknij w scenę, aby przejąć mysz. Patrzcie, to normalnie mamy ognisko. Przypadkiem to nie jest seria, w której A I robi te, te, te gry? Wygląda to naprawdę mega dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, mogę sobie przełączać. Dobra, widzowie, idę ścinać drewno. Czy działa pierwsza rzecz? Ścinaj drzewo. Czy, ej, normalnie jest shake efekt. Przepraszam, jaram się, bo jestem script kidem, widzowie. Ja chciałbym kiedyś stworzyć takie rzeczy, wiadomo. Pod, podejdź, aby podnieść drzewo. Okej, zbiera mi się do ekwipunku. Czyli widzowie, nie ma sakiewki.
O, ale dobra, jest ekwipunek, czyli coś jak odpowiednik sakiewki, to jest naprawdę fajne. Dorzucamy. Okej, ta kulka rośnie! O nie, a to ognisko mi się wypala. Eee! Ty, jak jeleń wygląda, trzeba by było zobaczyć. Ale w ogóle content tu jest dodany. Widzowie, ja... O! To jest królik. Nie, to jest... Co to jest? Co jest grany? Ej, to jest królik? Mogę cię jakoś... O, widzowie, ja mam czternaście procent głodu. Dobra, zbieram drewno. Zginąłeś. Ognisko zgasło, a potwór dopadł cię w ciemności. To jest nasz jeleń? Jest straszniejszy niż oryginalny jeleń, naprawdę wam powiem. Dobra, próbuję ponownie. Raz, dwa, trzy, speedrun gierki. Okej. Co to? Podnieś jedzenie. Food. I widzowie, pod E jemy sobie, okej. Jak biegam, widzowie, chyba głód mi szybciej ucieka. Możemy zbierać metal, dokładnie, bo to są rzeczy, które też muszą być, widzowie, w gierce. I tak jak powiedziałem, no workbench musi być, a w nim cały system craftingu. No dobra, ja sobie pozbieram metal, zobaczę, co dodał Sheo, żeby budować. Dobra, zbieram wszystko dosłownie. Gierka naprawdę mi się podoba, ty. Ale dobra, chyba muszę wydupcać do ogniska, bo jak mi zaraz dopadnie ten królik. Znaczy jeleń, przepraszam. Przepraszam, <laughs> deweloperze gry. <laughs> Wiem, że to miał być jeleń. Dobra, dorzucam drewno. Ty, a tu jest jakiś limit? Nie no, jest limit, widzowie. Dobra, już myślałem, że... Patrzcie, to jest jeleń! Oho! Ej, dobra, martwię się. Tylko dźwięków nie słyszę. Nie wiem, czy to jest y, mój problem, czy nie mój problem, ale nie ma dźwięków. Mimo wszystko ja nie wiem, w ile on to robił. Jeżeli robił to mniej niż dzień, to jest serio fajne. Dobra, a co jak ja podejdę do niego blisko? Oho. Nie jestem najlepszym graczem, ale nigdy się nie poddaję! Oh, widzowie, cel przetrwać trzy noce w tej grze. Moim zdaniem, jeżeli mi się to uda, będę koksem. Na razie zbieram wszystko, dosłownie wszyściutko, wy, wywalę całą mapę. Pytanie, czy mapa się generuje. Czy dodał generowanie się randomowe mapy? Chyba tak. Nie ma tu w sumie żadnych lokacji, ale są skałki, są jakieś drzewka. One wyglądają jak jakieś bombki na choinkę, ty. <laughs> Przepięknie to wygląda. Dobra, ale mam trzydzieści drewna, to i tak jest git. Ognisko mi padło. Dorzucamy do ognicha. A! Nie ma najważniejszego. Kraftowania nie ma. Kliknij w scenę, aby przejąć mysz. A nie, jest budowa! Patrzcie to! Wow! Normalnie jest stapowanie? Dobra. Koszt dwa drewna. Postaw F. Ej, normalnie buduję. To jest, widzowie, jak Unturned jakieś w połączeniu z dziewięć dziewięć. Ej, mega fajnie to wygląda. Dobra, dorzucam do ognicha. Teraz... Te, ej, ej, ten królik! <laughs> To, to jest jakiś pies, widzowie. To jest jakiś jamnik. Dobra, mam lekki głód, więc sobie zjem. Dobra, jedzenie daje dwadzieścia pięć procent, trzeba to zapamiętać. Dobra, pierwszy dzień udany. <laughs> Trochę mi zajęło, żeby <laughs> ogarnąć, o co tutaj chodzi. To, co buduję, to jest oficjalnie najlepsza baza w nowej grze Sheo. Idę jeszcze pozbierać surowce. Pytanie właśnie, widzowie, co jak ja zetnę wszystkie drzewa? Muszę to, dla, muszę to zrobić dla filmu. Tylko ognisko mi się wypala. O Boże. Ej, tak szczerze, jak napisane w czacie G P T, to jest fajna, fajna gierka. Potrafi ona wciągnąć. No ale tak, mamy budowanie, mamy jakieś potworki, mamy jedzenie, bo ono też leży sobie na ziemi, tylko właśnie, będę musiał je pozbierać. Zobaczcie. Też jest jakieś jedzenie? Tak. O nie, o nie, o nie! Ognisko mi się wypali. Nie gadaj. Szybko.
Ale uratowałem to. Ej, dobra, widzowie, zbugowałem się ogólnie. <laughs> Ej, nie gadajcie, że się zbugowałem. Słuchajcie, postawiłem dwie rampy i się zbugowałem. <laughs> Tam patrzy na mnie królik. Znaczy jeleń, przepraszam. O, odbugowałem się. Cel pierwszy, udało nam się zbugować grę, ale nie o to w tym chodzi. Ej, dobra, ja, ja po prostu wytnę wszystkie drzewa, zobaczę, co się stanie, jakby. Tylko mam głód. O nie, o nie, o nie, nie, nie sprintuj. Albo w sumie już sprintuj. Ja pierdzielę jeden głód. O! Gra się nazywa Noc w lesie. Ja przeżyłem jedną noc w lesie. Ledwo przeżyłem tą jedną noc w lesie, co nie? Dobra, ej, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. No i widzowie, resursy leżą na ziemi, więc plan jest prosty. Wyzbierać dosłownie wszystko. Ja mogę po prostu iść rąbać te drewno i będzie elegancko. Postaram się zbudować jakiś mega największy zamek w tej grze. W sensie nie da się budować, wiecie, do góry, ale zbuduję coś mega fajnego naprawdę. Żeby pokazać wam, że to jest naprawdę dobra kopia dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. W sensie wiecie, podkreślam nadal, jak na napisane w A I w ogóle to jest kosmos. To jest realny kosmos, ludzie. Nie wiem, ile coś takiego zajęłoby samemu do napisania. Hop, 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 hop. Ej, dobra widzowie, ale przyznajcie, że ja się to szybko uczę, co? Taki ładny pałacyk wybudowany, hop hop, w nowej giereczce. Ej, realnie jestem w nią wciągnięty. Jara mi to, widzowie. Pa! W, jeli, w, co? On mi rozdupca bazę? No chyba se żartujesz! Odejdź ode mnie! Co jest? Wynocha! No, ej, ej, ja mogę go zabudować? Zabudowywuję go, patrzcie. Zniknął. Przebiegły gnojek. Ej, dobra, zbudowałem sobie naprawdę mega fajny labirynt. Czekajcie, czy mogę postawić rampę? Tak, mogę postawić rampę. Mogę sobie wejść na tej rampie. I wiecie co? Noc spędzę. Poza bazą spędzę noc. I co teraz? O, teraz on na mnie biegnie! Ty, patrzcie to. Bawi mi się skru... Spadłem... Spadłem poza mapę! Ja żyję nadal. Noc kończy się za sekundę i ja umieram. Bum. W skali od jeden na pięć, biorąc pod uwagę fakt, że pisał to A I i pewnie było to mega szybkie, cztery. Jak najbardziej. Zabrakło kilku feature'ów, ale naprawdę solidne. Naprawdę jaram się tym. I grałem to, widzowie, dwadzieścia minut. To chyba o tym świadczy. Dziękuję za możliwość gry, panie Sheo.
Czat podołał. Stworzył dzieło, na które nie zasługiwaliśmy, więc pozostało nam tylko bić mu pokłony. A w ogóle od teraz będziemy przyznawać ordery wszystkim grom, które ukończymy. Podróbka dziewięćdziesiąt dziewięć nocy otrzymuje ode mnie order fekalium drugiego stopnia. No, dało się to zrobić po prostu trochę lepiej. Dzięki wielkie dla Dzika za wystąpienie. Wpadnijcie na jego kanał, zobaczcie, co on tam świruje w tym Robloxie. Koniecznie zasubskrybujcie oraz zostawcie like pod tym filmem, jeżeli ten format wam się podoba. I koniecznie napiszcie w komentarzu, jaką kolejną grę powinniśmy zrobić i kto powinien być gościem. Widzimy się już niedługo!